Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Barbara Anna Błaszak i jestem międzynarodowym interwentem systemowym. Chcę dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, dlaczego sądy rodzinne chronią rodzica alienującego własne dziecko. Czy jest to robione celowo, czy jest to spowodowane brakiem wiedzy, czy jest to może kwestia przyzwyczajenia, stereotypów, czy tradycji. Błędy w diagnozowaniu, presja czasowa, uprzedzenia sędziów. Co tak naprawdę tutaj ma znaczenie? Sędziowie, mimo że podejmują decyzje dotyczące spraw rodzinnych, nie zawsze posiadają odpowiednią wiedzę z zakresu psychologii, w tym psychopatii, narcyzmu czy socjopatii. Z tego powodu nie są w stanie dostrzec,